Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak wspominałem poprzednio, odcinek ten poświęcony będzie rozlaniu e, kwasów humusowych. Troszeczkę Was, że tak powiem, wprowadziłem w błąd. Nie są to e, czyste kwasy humusowe, jest to zawiesina węgla organicznego pochodząca z węgla brunatnego. Jak wspominałem, jest to produkt niefiltrowany. Z racji tego, że posiadam beczkowóz, zdecydowałem się na frakcję e, powiedzmy tą e, z największymi e, drobinami. Nie robi to dla mnie żadnego problemu, ponieważ aplikował to będę przez łyżkę rozlewającą. Osoby, które chciałyby takie coś zaaplikować za pomocą jakichś opryskiwaczy, no muszą niestety kupić produkt ten dużo mocniej filtrowany, pozbawiony tej grubszej frakcji. Słuchajcie, jest to pierwsze uruchomienie beczki w tym sezonie. Zaraz sobie troszeczkę ją przeserwisuję. Muszę sobie przelać pompę olejem troszeczkę mocniej. Jest to pierwsze jej uruchomienie. Podejrzewam, że cały olej z łopatek, z wirnika spłynął na dół, żeby go dobrze rozprowadziło. Chwilę pozwolę popracować na wolnych obrotach. Jak wspominałem, jest to pierwsze uruchomienie w tym roku. E, pompa e, włączona na zasysanie. Zamykam zawór w beczce. Dlaczego tak robię? Żeby pompa zaciągła oleju. Tu będziecie mogli to zobaczyć, jak olej idzie, krąży powiedzmy w układzie i teraz zostanie podawany na łopatki pompy. Tutaj za tym pomocą tego pokrętła można regulować dawkę. Powinno być około czterdziestu kropel na minutę. W tej chwili ja podaję troszeczkę więcej, żeby po prostu pompę przesmarować. Mamy w tej chwili podciśnienie. Można wyłączyć pompę, żeby spokojnie olej zassała. Żeby zapewnić równomierne wymieszanie, zdecydowałem się troszeczkę to, można powiedzieć, wybełtać. I zrobię tak, że jako pierwsze e, wypompuję ciecz z, z tej kastry, a potem do pełna dociągnę wodą e, z basenu, który stał przez całą zimę, także jest to woda bez chloru, bez jakichś tam, powiedzmy to, uszlachetniaczy dla, dla wody kąpielowej, tylko jest to woda surowa, tak zwana deszczówka bym to nazwał. No nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do dalszego oglądania.
Po glebogryzarce jest bardzo pulchno, próbowałem wjechać. No i niestety, zobaczcie, zapada się, no kurczę, dobre dwadzieścia centymetrów. Tyle, ile było poziom ziemi, tyle się zapada. To jest straszna susza, dawno nie padało, no przyznaję się, Yanmar nie dał rady, no ale zdarza się. Słuchajcie, zrobimy sobie ciśnienie. Na razie mam zawór otwarty, puszczam pompę na tłoczenie, zrobię sobie ciśnienie, wtedy otworzę zawór i wyjadę po prostu kawałek i tak zrobię dwa razy, aż pokryję całość poletka.
Tym oto sposobem mam zaaplikowane ten ekstrakt z węgla brunatnego z kwasami humusowymi. Jest w miarę to równo pokryte, tutaj troszeczkę niedolane, ale to się nic nie dzieje. I tak ziemia jest mieszana, także to gdzieś tam się wyrówna.
Where do the good boys go to? Hide away, hide away. I'm a good, good girl who needs a little company. Looking high enough, someone who be enough. Where do the good boys go to? Hide away, hide away. Do the good boys go to? Hide away, hide away. I'm a good, good girl who needs a little company. Looking high enough, someone who be enough. Where do the good
Słuchajcie, skusiło mnie, żeby troszeczkę pobronować, bo miałem takie delikatne nierówności po rozlewaniu, jak tu próbowałem wjechać i ogólnie po glebogryzarce, żeby to było jednakowe. Eee, nie wiem, czy to nie był błąd troszeczkę, bo jest tak generalnie susza przeogromna. Jest po prostu popiół. Jeden popiół, nie, nie można tego inaczej nazwać. Kurzy się strasznie, nie wiem, czy sąsiedzi nie będą na mnie źli za, za to, że przed świętami pokurzyłem, czy jakieś okna nie były myte przypadkiem. No masakrycznie. Czosnek jakoś już wygląda, ale i też mu brakuje wody. Tutaj już też ten fragmencik podbronowałem.
Powiem szczerze, susza. Jeżeli u Was też jest, dajcie znać w komentarzach. To jest po prostu masakra. To już nie wiem, czy to już nie jest klęska jakaś żywiołowa, bo, bo ja to jestem pół biedy, bo jestem, że tak powiem, amatorem, hobbystą, ale osoby, które z tego żyją i, i będą miały te plony kilka razy mniejsze niż powinno to być, to, to, to po prostu jest tragedia. To się, to, to, to jest, nie da się tego opisać. I w tym odcinku to będzie już wszystko. Zapraszam Was do dalszego śledzenia kanału, a na tą chwilę cześć!